No jest to taki tool w świecie whisky. Progressive Metal, Progressive Hebridean Distillers, szorstka. O, przy tulu by się tego dobrze piło. Właśnie, zaraz odpalamy. Zdrowia. Ahoj! Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. Z tej strony wita Was Konrad Puccini Puć i Igor w kolejnym odcinku naszego ulubionego kanału o whisky. Więc witam Was, moi drodzy, i żebyście nie powiedzieli, albo żeby oni o nas nie powiedzieli, że jesteśmy za tani po tych wszystkich klinikach i innych tanich tonikach. Dzisiaj Port Charlotte 10, no czyli taka whisky troszeczkę z grubszej rury. Może nie z tej najgrubszej rury, ale już troszeczkę z grubszej. Co my tu mamy tak naprawdę? Co sobie warto powiedzieć o Port Charlotte? Oczywiście takiej destylarni nie ma. Kiedyś istniała, już nie istnieje. Istniała równe 100 lat, od 1829 do 1929. I tą nazwę jakby zaczerpnięto przez destylarnię, która istnieje i przetrwała te koleje losu, czyli przez Bruichladdich. Ona też była na kilku dość mocnych zakrętach. Można powiedzieć, że już była w dosyć opłakanym stanie, ale koncern Remy Cointreau ją wykupił i kilku mądrych ludzi postanowiło, że jednak nie doprowadzą do upadku i dobrze się stało, bo destylarnia, będąc stosunkowo niewielką destylarnią, zachowała ten taki swój manufaktorowy, kraftowy charakter, jak oni chcą się wykreować, ale no nawet to nie jest kreacja, bo tak w rzeczywistości jest i ktoś tam na górze w Remy Cointreau się widocznie na to zgodził w wielkim koncernie, żeby tak to wyglądało. Uznali, że może marketingowo będzie to całkiem, całkiem fajny zabieg, żeby postawić na taką właśnie no skoncentrowanie się na tym rzemiośle, tak? Nie na produkcji, tylko na rzemiośle, tak? Na takim wdzięcznym wytwarzaniu w małych partiach. No i tak, destylarnia Bruichladdich, whisky Port Charlotte, oni mają oczywiście. Bruichladdich to najczęściej są whisky, z tego co ja się orientuję, nietorfowe, czy ta najbardziej popularna w tej takiej niebieskiej butelce The Classic Laddie. I też stawiają na taką tożsamość. Są wersje tylko i wyłącznie ze szkockiego jęczmienia, 100% Scottish Barley. Są wersje 100% Islay Barley.
One mnie nie urzekły. To Islay Barley, które piłem, nie pamiętam już którą edycję, to tak wiem, że to mało szczegółowe, ale przed tą Port Charlotte, przed dziesiątką byłem bardzo sceptycznie nastawiony. Bruichladdich, ten klasyk Laddie, fajna, intensywna whisky, ale też nie moje klimaty. Ta Islay Barley, tam coś takiego 2011 chyba. W barze to piłem na szybko, więc nie pamiętam też dokładnie, ale bardzo negatywne wrażenia, bardzo alkoholowy, jednowymiarowy, tylko w zasadzie dym, nic innego. I myślę sobie, no Port Charlotte, dziesiątka, wszyscy się zachwycają, już tam cały internet szumi, że ta whisky jest i że no warto, nie? Różne są ceny, tam niektóre dochodzące pod 300, jakieś tam 230-240 zł, to jest powiedzmy taka cena zrównoważona. No ale co, no mamy destylarnia Bruichladdich, ta seria Port Charlotte, ona jest dedykowana właśnie whisky dymnym, ale nie najbardziej dymnym, bo jeszcze mamy serię Octomore, no ale tu mamy Port Charlotte, Heavily Peated, Islay Single Malt, Aged 10 Years in Oak Casks. Nie ma dokładnie ani na etykiecie, ani na kontretykiecie, jakie to są Oak Cask, ale można doczytać, doinformować się, czy u dystrybutora, czy u producenta, że jest to 75% bourbonu, first fill i second fill i 25% Bordeaux. Czyli mamy bourbon plus wino, co jak na dymną whisky już na pewno jest ciekawym akcentem i no rzadko, raczej dymne to bourbon, tak? Widać, że lubią eksperymentować, postawili na taką kraftowość, na taką manufakturowość i się bawią po prostu tym, co robią. No i wypuścili tą wersję dziesięcioletnią jako takie uzupełnienie oferty. Więc Port Charlotte jako destylarnia nie przetrwała, a Bruichladdich przetrwał i kultywuje jakby tą tradycję, to wspomnienie o tej destylarni. No i zobaczmy, czy dwie i pół stówy, no to jest dziesięcioletni single malt. Jest kilka plusów. Na pewno jest to ciekawa właśnie beczka, ciekawe finisze. Dwa, że moc to jest 50%, więc niemalże moc beczki. No i oczywiście brak filtracji na zimno, jakichkolwiek tutaj dodatków, prawda, to jest whisky 100% natura, skóra, natura i w ogóle <laughs> co? I manufaktura. Skóra, natura i manufaktura. Tak bym to nazwał. Więc zobaczmy sobie, jak jest w zapachu. Ja już to whisky oczywiście kosztowałem. Nic wam nie zdradzę, ale powąchajmy.
Whisky ma bardzo intensywny zapach, niejednowymiarowy zapach. Na początku dostajemy takiego rozdwojenia jaźni trochę, bo wiele rzeczy nam tutaj kołacze wokół tego zapachu. Na pewno jest słodko, na pewno jest morsko, na pewno jest dymnie. Jest jedna z whisky, w których ja wyraźniej wyczuwam sól, bo zawsze tego tej soli się dużo mówi, jak gdzieś tam tą sól bardzo kiepsko mi się wyczuwa. Tutaj ewidentnie. Są wodorosty, jest solanka, jest guma, jest to dębica frigo. Proszę Państwa, zapach świeżej opony samochodowej, nie spalonej, nie tego dymu, nie wiadomo jakiego autoramentu ludzi, w jakiej marce samochodów palących gumę pod Tesco. Nie, nie to, to jest świeża dębica. Zapach świeżej gumy, po prostu takiej samochodowej, takiej gumy przemysłowej. Niesamowicie fajny zapach. Jest słodko. Z drugiej strony guma i guma, ale znowu też guma balonowa taka. Jest taki posmak, takie tutti frutti, nie wiadomo dokładnie co. Gumy balonowej. Ktoś by powiedział przepalonych kabli. Może coś w tym jest. Takiej przepalonej gumy, przepalonych kabli. I słodycz taka wynikająca w zasadzie z czego? No z jakiejś takiej słodkiej śmietanki. Zobaczmy, jak jest w smaku, ale zapach bardzo intensywny, taki porozstrzelany w różnych kierunkach. A w smaku super. Z jednej strony oleista, z drugiej strony szorstka. Z jednej strony bardzo gęsto nam się rozlewa, z drugiej strony ścina, tak jest taka z pazurem, ale dobrze ułożona. Te 10 lat jej na pewno dobrze zrobiło. Alkoholu tego 50% to uderzenia nie mamy. Wszystko to jest bardzo ładnie skomponowane. W smaku dochodzi trochę rodzynek. To jest taka dziwak z niej, taki naprawdę jakiś taki, jak te ryby takie głębinowe, co tam w rowie mariańskim pływają, tak z czułkami, taki dziwak. Taki morski dziwak, nie wiadomo. I rodzynki. I troszkę jest taka no guma balonowa znowu, ewidentnie. Ze jakichś takich owoców, owoce, no to tu wędzona, suszona śliwka. Teraz ta śliwka wychodzi bardziej. Jak przy drugim takim powąchaniu, przy skosztowaniu już Jest ta śliwa. Ale mega ciekawa w takim dziwnym rozstrzale. Tu na pewno każdy z Państwa wyczuje coś innego, coś swojego. I na pewno będzie się miał przy czym pobawić, pozastanawiać nad tym, co tu czuje. Bo whisky bardzo tak szeroko zbudowana. Ten wachlarz smaków duży, każdy tu znajdzie coś innego, czyli dobrą robotę zrobili, no nie? Pytanie, czy dziesięcioletni singiel dymny jest warty? No teraz to już tak, bo to już jest ta tendencja, że teraz to mamy te whisky właśnie już wszystko się robi takie butikowe, wszystko się robi takie coraz mniej przystępne, prawda, dla zwykłego Kowalskiego. I dobrze, i niedobrze, no na różne sposoby sobie z tym można poradzić. Jakaś strasznie cena do jakości wydaje mi się, jak na tak bardzo ciekawą whisky. To jest whisky w ogóle, która w degustacjach, które sobie urządzamy w naszej grupie Whisky Spirit tutaj rzeszowskiej, ale zapraszamy wszystkich do dołączenia i do wzięcia udziału w degustacjach. Na tym naszym takim panelu właśnie dymnych potworów, gdzie zwieńczeniem był Octomore 8.1. Mieliśmy tą Port Charlotte, był ośmioletni Lagavulin, był Ardbeg An Oa. Coś tam jeszcze było, już nie pamiętam dokładnie. No ale ona wygrała, zwyciężyła, pokonała Octomora 8.1. Taką pełnią chyba smaku. Ja też głosowałem za nią. Szła łeb w łeb, ale wygrała. Wygrała jednak, więc to też świadczy o tym, że trafia w gusta ludzi różnych i że ta whisky naprawdę jest dobra i ma wiele do zaoferowania. Tak szeroka paleta smaku jest no, atrakcyjna i to cóż można więcej powiedzieć, no mógłbym tak stulać o niej różne głupoty, ale ja mam takie wrażenie po prostu schizofreniczne przy niej. Bardzo dużo dziwnych, przeciwstawnych, z jednej strony słodka guma balonowa, z drugiej strony spalone kable. Na pewno whisky ciekawie zbudowana w kategorii męskości. Moc, charakter, nietuzinkowość, taki dziwak z głębin, taka chimera, o, ona ta whisky jest chimeryczna po prostu, tak ją będę sobie już w głowie teraz nazywał. Chimeryczna whisky, 9 na 10, męskość. Małgorzatowość, wysoko, 8 na 10. Smaki też niesamowicie ciekawe się okazało. No i w kategorii ogólnej miodności tej whisky przyznaję 8 na 10. Ten taki lekki niesmak za tą cenę, bo pewnie mogłaby być tańsza, <laughs> gdyby ktoś tylko zechciał, no ale przecież no jak tańsza z manufaktury, nie? Zresztą jak mawia Kopyr, no sztosy muszą kosztować, tak?
Muszą, nie muszą. No. Bardzo fajna whisky, polecam każdemu. Mimo wszystko uważam, że warta ceny, warta spróbowania. Jeden z na pewno z ciekawszych rzeczy, z ciekawszych butelek w tym roku, jakie miałem okazję kosztować. Pozytywnie mnie mega zaskoczyła po tych wcześniejszych doświadczeniach z tą wersją Islay Barley, z Bruichladdich Classic Laddie. Nie spodziewałem się wiele. Jednak tym bardziej w tej cenie to już byłem negatywnie nastawiony. Wszystkie obietnice spełniła. Próbować. Fajna łycha. Ahoj! Wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. Z tej strony wita Was Konrad Puccini Puć i Igor. Gdzie się szlajasz? Chodź tu. Chodź tu.